Wyobraź sobie wioskę, która wygląda jak żywcem wyrwana z początku ubiegłego wieku. Wąskie, ubłocone drogi, prowizoryczne domy kryte blachą lub słomą, brak elektryczności w większości gospodarstw. Rolnicy pracują od świtu do zmierzchu w warunkach, które w cywilizowanym świecie nazwalibyśmy po prostu niewolnictwem. Na północno-koreańskiej wsi nie ma maszyn rolniczych, nie ma traktorów, nie ma nawet podstawowych narzędzi, które mogłyby ułatwić pracę. Zamiast tego są woły, drewniane pługi i ludzie zgięci w pół, którzy dzień za dniem, bez względu na pogodę, wykonują swoją pracę, bo wiedzą, że za jakiekolwiek odstępstwo od normy grozi kara tak okrutna, że lepiej nawet jej nie wymawiać. Codzienność na północno-koreańskiej wsi zaczyna się o czwartej nad ranem. Wtedy rozlega się pierwszy sygnał. Metalowy gong lub dźwięk zardzewiałego głośnika, który każe wszystkim mieszkańcom natychmiast wstać i przygotować się do pracy. Śniadanie skromne, jeśli w ogóle jakiekolwiek. Najczęściej to tylko cienka zupa z resztek ryżu lub kukurydzy. Czasami garść kimchi, fermentowanej kapusty, która w Korei Północnej bywa jedynym źródłem witamin przez wiele miesięcy. Dzieci nie idą do szkoły tak, jak my to sobie wyobrażamy. Owszem, istnieją wiejskie szkoły, ale uczęszczanie do nich w dużej mierze zależy od sezonu prac polowych. W czasie sadzenia ryżu, zbiorów czy budowy tami dróg wszyscy bez wyjątku muszą pracować. Ośmioletnie dzieci z łopatami, trzynastoletni chłopcy ciągnący wózki pełne kamieni, czternastoletnie dziewczynki pracujące po kilkanaście godzin na słońcu. Na wsi nie istnieje pojęcie własności. Domy, narzędzia, ziemia – wszystko należy do państwa. Każdy mieszkaniec otrzymuje przydział i żyje pod stałym nadzorem lokalnych urzędników partii. Jeśli komuś przyjdzie do głowy wyhodować coś na własny użytek, choćby jedno drzewko owocowe lub kilka dodatkowych krzaków warzyw w ukryciu, ryzykuje nie tylko własnym życiem, ale też życiem całej swojej rodziny. Czysta woda jest luksusem. Większość mieszkańców wsi czerpie wodę z rzek i strumieni, w których równie często kąpią się zwierzęta, jak i spływają do nich odpady. Choroby przewodu pokarmowego, biegunki, pasożyty to codzienność. W takich warunkach nie ma mowy o regularnym dostępie do lekarza. Wioskowe punkty medyczne często są puste, a jeśli są tam jacyś ludzie, to bardziej przypominają czarowników niż lekarzy. Brak lekarstw, brak sprzętu, brak wiedzy.
Władza nad wsią spoczywa w rękach lokalnych kadr partii. To oni decydują, kto otrzyma przydział żywności, kto będzie ukarany za niedostateczną wydajność, a kto zostanie wysłany na tak zwane roboty specjalne, z których często nie ma powrotu. Każdy każdego obserwuje, każdy donosi, bo doniesienie może być jedyną szansą na minimalne polepszenie własnej sytuacji. Życie społeczne praktycznie nie istnieje. Po pracy ludzie nie spotykają się na rozmowy, nie świętują razem, nie organizują wspólnych wydarzeń. Każdy, kto wyróżnia się nadmierną towarzyskością, może zostać uznany za element niepewny, potencjalne zagrożenie dla stabilności wsi. Nawet śluby odbywają się pod nadzorem, a wybór partnera często jest narzucany przez lokalnych urzędników. Romantyzm, marzenia, miłość. W takich realiach nawet te podstawowe uczucia zostają zepchnięte na dalszy plan. Liczy się tylko przetrwanie. Czym karmiona jest nadzieja tych ludzi? Od dziecka wpaja im się, że życie na wsi to zaszczyt, że to właśnie oni, rolnicy, są fundamentem rewolucji, że dzięki ich ciężkiej pracy kraj może stawiać czoła złowrogim imperialistom. Jednak gdy spojrzysz w ich oczy, zobaczysz jedynie zmęczenie i beznadzieję. Propaganda nie jest w stanie zamaskować głodu, chłodu i wszechobecnej śmierci. W codziennym życiu oznacza to, że rodziny o niskim statusie otrzymują najmniej urodzajne pola, najgorsze domy, najmniej jedzenia. Ich dzieci mają ograniczony dostęp do edukacji, ich szanse na awans społeczny są zerowe. Przypisani do najcięższych prac, do miejsc najbardziej niebezpiecznych, żyją w ciągłym poczuciu winy za zbrodnie, których sami nie popełnili. Wioski są hermetyczne. Mieszkańcy nie mogą swobodnie podróżować nawet do sąsiedniej wsi bez specjalnego zezwolenia. System nagród i kar działa tutaj jak perfekcyjnie naoliwiona maszyna terroru. Kto przyniesie odpowiednio wysokie plony, dostaje nieco więcej żywności albo kawałek tkaniny, z którego można uszyć zimowy płaszcz. Kto nie wywiąże się z normy, zostaje publicznie upokorzony, pozbawiony przydziału żywności, skazany na dodatkowe prace lub wysyłany do tak zwanych obozów reedukacyjnych, gdzie ludzkie życie jest warte mniej niż narzędzie pracy. Głód jest nieodłącznym elementem życia. Kiedy w kraju brakuje żywności, wieś cierpi pierwsza. Są lata, gdy ludzie jedzą korę drzew, trawę, a nawet glinę, by oszukać głód. Śmierć z głodu to powolna, upokarzająca agonia.
Najpierw słabną mięśnie, potem umysł zaczyna płatać figle, w końcu człowiek przestaje odczuwać nawet ból. Wielu mieszkańców wsi umiera w swoich chatach, niezauważeni, bo sąsiad boi się zbliżyć, bo śmierć z głodu może zostać uznana za sabotaż. Rzekomy dowód na brak lojalności wobec władzy. Na wsi nie funkcjonuje pieniądz tak, jak znamy go na zachodzie. Oficjalnie wszystko jest przydzielane, ale w rzeczywistości rozwija się czarny rynek, nielegalne wymiany ryżu, kukurydzy, mydła, odzieży. Każda taka transakcja to ryzyko. Złapany handlarz może zostać aresztowany, torturowany, a nawet stracony. A jednak ludzie nie mają wyboru. System nie zapewnia im nawet minimum potrzebnego do życia. Często to właśnie czarny rynek ratuje rodziny przed śmiercią głodową. Nie istnieje coś takiego jak godna starość. Starcy, którzy nie mogą już pracować w polu, często są pozostawiani sami sobie. Rodziny, które ledwo wiążą koniec z końcem, nie są w stanie zapewnić im opieki. Widok wychudzonych, bezdomnych starców żebrzących o resztki jedzenia to coś, co władze starają się ukrywać, ale czego nie sposób całkowicie wymazać z codzienności północnokoreańskiej wsi. Samotność, głód i zapomnienie to najczęstsze towarzystwo ostatnich lat ich życia. Mimo wszystko, nawet w tych nieludzkich warunkach, nie wszyscy tracą ducha. W tajemnicy rodzice uczą dzieci prawdziwej historii świata, przekazują zabronione książki przemycone z Chin lub Korei Południowej. Każdy taki akt to śmiertelne ryzyko, bo jeśli władze odkryją najmniejszy ślad nieposłuszeństwa, cała rodzina znika bez śladu. Jeśli poruszyła cię ta historia i chcesz poznać więcej ukrytych prawd, koniecznie zostaw subskrypcję, polub ten film.